Witajcie w kolejnym filmie dotyczącym kanału Koza Menadżer. Dzisiaj przyjrzymy się jego najlepszym wychowankom w FIFA dwadzieścia dwa. Miejsce piąte zajmuje Joseph Parker. Reprezentant Anglii jest wychowankiem klubu Oldham Athletic oraz jego kapitanem. W ostatnim sezonie kariery dwudziestopięcioletni środkowy obrońca osiągnął ocenę ogólną na poziomie dziewięćdziesiąt jeden. Miejsce czwarte zajmuje Thomas Esposito. Reprezentant Włoch jest wychowankiem Wenecji. Kariera tym włoskim klubem była rozgrywana na kanale Kozy w październiku i listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W ostatnim sezonie tej kariery dwudziestojednoletni pomocnik ofensywny miał już ocenę ogólną na poziomie dziewięćdziesiąt dwa. Aż trudno sobie wyobrazić, do jakiej oceny mógłby dojść, gdyby kariera Wenecją trwała dłużej. Miejsce trzecie zajmuje Daniel Terry. Reprezentant Anglii to kolejny wychowanek Oldham Athletic. Latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odszedł za sześć milionów funtów do Bournemouth, natomiast w kolejnych latach dołączył do Liverpoolu, gdzie przez wiele sezonów był podstawowym środkowym pomocnikiem. Latem dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku, po dziewięciu latach przerwy, powrócił do Oldham Athletic za sto sześćdziesiąt osiem milionów funtów. W tym momencie dwudziestosześcioletni piłkarz miał już ocenę ogólną na poziomie dziewięćdziesięciu trzech punktów. Miejsce drugie zajął już trzeci wychowanek Oldham Athletic, czyli Venkata Pankal. Napastnik pochodzący z Indii odszedł z Oldham do Liverpoolu w styczniu dwa tysiące dwudziestego siódmego roku za dwieście trzydzieści milionów funtów, zostając najdroższym piłkarzem w historii. Powrócił jednak do Oldham podobnie jak Daniel Terry latem dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Doszło wtedy do wymiany za wartego osiemdziesiąt osiem i pół miliona Madueke, przy czym Oldham musiało dopłacić jeszcze sto pięćdziesiąt milionów, tak więc można przeliczyć wartość tego transferu na dwieście trzydzieści osiem i pół miliona funtów. Pankal w wieku dwudziestu sześciu lat osiągnął ocenę ogólną na poziomie dziewięćdziesiąt trzy. No i pozostał nam zdecydowany zwycięzca, czyli Daniel Baumann z Viktorii Berlin. Baumann to niemiecki napastnik, który znajdował się w szkółce berlińskiego klubu od początku tej kariery. Latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku odszedł do Manchesteru City za dwieście pięćdziesiąt milionów euro, przez co został najdroższym piłkarzem na świecie. Pod koniec tej kariery zaledwie dwudziestoczteroletni Baumann rozwinął się już do oceny ogólnej na poziomie dziewięćdziesiąt siedem. Jego wartość wynosiła w tym momencie dwieście osiemdziesiąt siedem i pół miliona euro, a pensja, jaką otrzymywał w Manchesterze City, to sześćset trzydzieści tysięcy euro tygodniowo. W dzisiejszym filmie to już wszystko. W komentarzach możecie napisać, którego z tych juniorów szczególnie zapamiętaliście. Możecie również podsunąć swoje propozycje na kolejne tego typu materiały. Tymczasem dziękuję za obejrzenie mojego filmu i do usłyszenia w kolejnych.